Siema, siema, siema. Wróciliśmy. Huh. W tym DLC chyba był tylko trening. Jak od podniosłem sobie um, poziom Son Goku na 204. A... Um, Vegeta na 202. Więc... A tylko po prostu tym tutaj. Walczyłem, walczyłem, dostałem jakieś eliksiry za to Znaczy eliksiry, jak mi święconą wodę Jest Tutaj super potężna woda, święcona Ale chyba ona działa tylko do Dwustego poziomu jeden do 200 Więc mi się wydaje, że chyba to wystarczy na Długiej DLC. Nie wiem, ale Zaczynamy po prostu dalsze przybudzenie mocy, potęgi 2, zawsze będą z PT, dwa nowe opowieści dodatkowe, pójdziemy tutaj. Mm -hmm. Więc tak to zrobimy. 自宅とはいえ、貴様らしくねジャンルジャンルジャンルジャンルジャンルジャンルジャンルジャンルジャンルジャンルジャンルジャンルジルジャンルジャンルンルジャ

今サイヤ人目、うん、かつてナメック星にて行われた孫悟空とフリーザによる再始動のさなかスーパーサイヤ人に一度は勝負が決した両者でなんとドラゴンボールによってフリーザは地球の地に読み打倒孫悟空。

お二人ともなかなかまだ頭で考えて動いているからです。特に。<laughs> やかまじい。貴様がバカなそれに。あなたはいつもご空さんに一歩先を。あなたは気を張り詰めすぎなんですよ。ご空さんのようにリラックス。<laughs> その一方で。ご空さんは自信過剰すぎて油断してる。<laughs> これからはそれぞれの弱点を意識しながら。 おしそれでは、休憩をはさ。<あ>お二人ともそれぞれわかれて、修行を行いたいので、かったほら、<laughs> それ,<は>やれやれそれでは、まずごくごく、ごく <laughs> <laughs>、まあ <laughs>、もっと,もっと強くなって、ごく <laughs>、ごく、ごく、ごく、ごく、ごく、ごく、ご修行はごく、ごく、ごく、 Dobrze ukończymy ten trening teraz siłem. No on będzie zaraz i tak ja cały czas w ogóle farmingo. Nie, no. I koniec. O, いいですね。さすが悟空さんほら、Ora, まだそこまで強くなれた気がしねえな。さすがにそれはまだ無理です。ゴッドの力の壁を超えれば、本当かえええ、あなたの <Blue. S 1> 積極的な姿勢はとても良い。<laughs> では次の修行の…オッケー、なんかしぬだなといす。 to najpotężniejszy, ta. spróbuję się... jeszcze 1 do 250 więc mogę to użyć alej trening jezus super sesjon boga mm.

Ten daliśmy jako Wegeta. Dobrze, że Wegetę dam. Też na 200 level. Ale muszę coś w nim zmienić. Jest ciut słabszy. Ponieważ nie mam tyle. Chciałem, żeby to tutaj wykupić. Nie. Ale dam rany. Dobra. Um, tutaj jeszcze. O, ja chciałem. Tutaj będzie na pewno Super Saiyan Book. Tutaj będzie Super Saiyan 2. Okej. Okay. リスト修行して。それで アパート仕事をはできませんよ。Yeah, <laughs>

w tym przypadku, go jest lepszy moim zdaniem. Tego ha ha. O Nie to czy jest, 130, ja jestem, 202 i kugle. Mam jeszcze takie problemy.

いきますよ。 OK. No 오 오케이. 공난어는 어떡하지? 하이. 공난어는 어떡하지?

I もあるとあり no, no, to, to czy ね。ええ、tam は確率。なお、nie tam, no. Dobra. サラナルあとは？さらなる力を得るため、激しいシエの末に、二人と。ああ、あの感覚。貴様が本当にゴッドの力を超えた Super Saiyan Blue, <gry> tak szybko do Blue dotrzeć, dotrzeć. Uff. Da, Super Saiyan Blue. Super Saiyan God no tobyli.

俺も同じ力を手にしているんだ今の状態はまずン髪の色も青くなっていましたしスーパーサイヤニュースーパーサイヤニューでは改めて私は全力でこの私に挑んできて Okej. Okay. Bo chodzi o to, że muszę sobie to piew Eee. 100 pasaliż błuknie. Ciao nie fali. Czasem fajnie opinię się pozna powoli dużo w kij. No okej. Okay. Tak. Tutaj będzie buk, tutaj będzie trójka, a tutaj będzie, no, nie potrzebuję to, ale no, trójka, OK.

ピッコロに呼び出され久しぶり…よし、急…へえ、久しぶり…ずいぶんとたるんでるようだな少し平和になったそ,そ、そろそろ勉強… <laughs> 勉強やろうと何をやろうと勝手だがそ、そうですね今度からトレーニングの時間も…休憩が終わったら続きをやるぞ<ん>な,な、なん、な、な、何か邪悪な気が近づいてくるはあ、この場 ご飯たちがきづい巨大な木、それはそうで。での時をど、れほど、待れたことか。うん。とはいえ、どれほど、どれほど、どれほど、どれほたどれリど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほど、どれたど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほど、どれほ To nie, spotkałem się, tylko jakieś zagrożenie się pojawi. <laughs> ja zieloną są kochani Piccolo. O Jezus. Już co, tutaj mamy... Grina I... O, Android. Damy Rachola i damy kobitkę. Tak. Pikolo. to będzie. Jesteś za słaby. Tutaj będzie Ranks i chyba ten Han Nie, Ej, Kirin On może ten ich oślepić. Tak. I Ja Jutro Łukie, papież. Które się już na zwykle, ponieważ bardziej w yy, nich z wieloma przejść na raz, a w się walka musi pokonać ich wszystkich. Znamy to. Zasunęliśmy tym to. wiele bla bla bla. Poligon, walka o pomoc, walki jest...

W ogóle miałem tam akurat ten odcinek e, e, przerwać. Ja tutaj zakończę ten odcinek. Wyśle wszystko wspólnie i następnym śmigamy dalej po prostu ten Piccolo kontra tych i tak dalej, chyba gindów po Nieważne. Zakończę teraz.